Czujesz to, prawda? Ciężar świata na twoich ramionach, zimny mróz polskiego poranka, który zdaje się osiedlić w twojej duszy. Pracujesz z siłą, która płynęła w żyłach twoich dziadków, a mimo to zmartwienie finansowe jest cieniem, który siedzi przy twoim stole. Patrzysz na swoje dłonie, zrogowaciałe od uczciwego wysiłku i pytasz się, dlaczego dobrobyt wydaje się obcym językiem, mówionym szeptem w pokojach, do których nigdy nie jesteś zaproszony. Pozwól, że usiądę z tobą na chwilę. Weź głęboki oddech. Chcę, żebyś zapomniał wszystko, co ci powiedziano o pieniądzach. Zapomnij, że są tylko dla szczęściarzy, bezwzględnych lub tych, którzy urodzili się w złotych kołyskach. To jest mroczna baśń, opowiadana po to, by dobre serca żyły w strachu. Prawda jest o wiele prostsza i nieskończenie potężniejsza. Pieniądze nie są tym nieuchwytnym, tajemniczym stworzeniem, które musisz polować w ciemnym lesie ekonomii. Nie, pieniądze to energia, żywa energia. I jak każda forma życia, nie odpowiadają na pościg, ale na wezwanie. Odpowiadają na to, jak z nimi rozmawiasz, jak o nich myślisz i, co najważniejsze, jak je traktujesz. Więc jeśli zastanawiałeś się, dlaczego pieniądze zawsze zdają się wychodzić, ledwo zdejmując buty przed wybiegiem do drzwi, ta wiadomość jest dla ciebie. W ciągu najbliższych 24 godzin dowiesz się czegoś, co może zmienić twój związek z obfitością na zawsze. Pokażę ci coś, czego większość ludzi nigdy nie nauczy się przez całe życie. Nauczę cię wzywać swoje pieniądze po imieniu, aby w końcu rozpoznały twój głos, poczuły się mile widziane w twoim domu i postanowiły zostać. Widzę sceptycyzm w twoich oczach, tę samą praktyczną wątpliwość, która pomogła naszemu ludowi przetrwać ciężkie zimy i trudne czasy. Wzywać pieniądze po imieniu, myślisz? Co to oznacza? Wzywałem je przez lata z rachunkami do zapłacenia i desperacyjnymi modlitwami, a one mnie ignorują jak daleki krewny na weselu. Ale poczekaj chwilę, bo to, o czym mówię, nie dotyczy
Błagania, życzenia ani nadziei na cud. Chodzi o rozmawianie z pieniędzmi jak z żywą siłą, szanowanym członkiem rodziny, który cię słucha, rozpoznaje twoje intencje i odpowiada na twoją wibrację. I tak, powiedziałem, wibracje, nie przewracaj jeszcze oczami. Za tym stoi pradawna mądrość, niemal nauka. Wszystko w tym wszechświecie, od najdalszych gwiazd po gorącą filiżankę herbaty w twoich dłoniach, jest zrobione z energii. Ty, ja, ten dźwięk, który dociera do twoich uszu i, tak, twój portfel. Każda myśl, każde słowo, które wypowiadasz, emituje częstotliwość, sygnał, który mówi wszechświatowi, co ma przynieść do twojego życia.
Jeśli twoim stałym sygnałem jest nigdy nie mam wystarczająco dużo, wszechświat posłusznie wysyła więcej niedostatku. Ale gdy twój sygnał się zmienia, gdy rezonuje z jestem bezpieczną przystanią dla obfitości, ona uwielbia mnie znajdować, nagle możliwości zaczynają płynąć w dziwnych i cudowny sposób, jak podziemne rzeki, które w końcu znajdują powierzchnię. Bądźmy szczerzy przez chwilę. Oto błąd, który popełnia 99% ludzi. Prawdopodobnie próbowałeś już afirmacji. Patrzyłeś w lustro i mówiłeś z suchymi ustami jestem bogaty lub pieniądze przychodzą do mnie z łatwością, tylko po to, by sprawdzić wyciąg bankowy i poczuć się zdradzonym przez twardą rzeczywistość. Dzieje się tak, ponieważ wypowiadałeś słowa, ale nie wzywałeś energii. I jest kolosalna różnica. Słowa to drzwi, mój drogi, ale uczucie to klucz, który je otwiera. Jeśli mówisz jestem bogaty, ale w głębi serca, w szpiku swoich kości czujesz się biedny, twoja energia przeczy twoim słowom. To jak dzwonienie do kogoś i rozłączanie się, zanim ta osoba odbierze. Wiadomość nigdy nie dociera do celu. Więc w ciągu najbliższych 24 godzin chcę, żebyś zrobił coś śmiałego. Coś, co może sprawić, że uśmiechniesz się ze wstydu na początku, ale zaufaj tej starej duszy. To działa. Nadasz swojemu pieniądzowi imię. Imię, które brzmi
Osobowo, serdecznie i znajomo. Może nazwiesz go Hojny Jan, Szczęśliwa Zofia lub coś czułego jak Mój wierny Ludwik. Jakiekolwiek imię, które przynosi ciepło do twojej piersi. Dlaczego? Ponieważ nadanie imienia pieniądzom czyni je prawdziwymi, przekształca twój związek z nimi z desperacji na połączenie, przypomina twojej podświadomości, że pieniądze nie są potworem do polowania, ale przyjacielem do zaproszenia. Pomyśl o tym w kategoriach naszej słynnej polskiej gościnności. Gdyby ktoś dzwonił do ciebie tylko wtedy, gdy potrzebował pomocy, ignorował cię, gdy przychodziłeś i narzekał, gdy wychodziłeś, czy chciałbyś odwiedzić tę osobę? Oczywiście, że nie. To dokładnie to, co większość ludzi robi z pieniędzmi. Stresują się, gdy je stracą, boją się, gdy ich przyjście się opóźnia i czują się winni, gdy w końcu się pojawiają. Musisz odwrócić ten scenariusz teraz, zanim minie kolejny dzień. Zacznij mówić to teraz na głos lub w swoim sercu. Pieniądze, mój drogi przyjacielu, kochają mnie, znają moje imię i zawsze są w drodze do mnie. Powiedz to. Nie szeptaj, jakbyś się bał, że twój pesymistyczny sąsiad usłyszy. Powiedz to, jakby to była najbardziej fundamentalna prawda twojego bytu. Widzisz, kiedy mówisz z wiarą, wszechświat słucha. Nie opisujesz tego, co jest, ale deklarujesz to, co nadchodzi. I to właśnie wtedy dzieje się magia. Stwórzmy to nieco bardziej praktycznym, ponieważ nie możesz po prostu nucić i oczekiwać, że monety spadną z sufitu. Chcę, żebyś stworzył to, co nazywam atmosferą powitania dla pieniędzy.
Oznacza to, że Twoja przestrzeń fizyczna staje się miejscem, w którym czują się mile widziane. Wyczyść swój portfel. Tak, dosłownie. Pozbądź się pomiętych paragonów, podartych banknotów i przeterminowanych kart. Nie zaprosiłbyś szanowanego gościa do brudnego i lekceważonego domu, więc dlaczego zapraszać pieniądze do nieuporządkowanego portfela? Stwórz dla nich miejsce, uporządkuj je, traktuj je jak coś świętego, symbol energii życia. A potem każdej
Nocy przed snem poświęć minutę, tylko jedną, i podziękuj pieniądzom za to, że są w Twoim życiu. Nawet jeśli to tylko kilka banknotów, trzymaj je i powiedz: dziękuję, moja droga szczęśliwa Zofia, za przepływania przez moje życie dzisiaj. Jestem wdzięczny za Twoją obecność i przyjmuję Cię w większej ilości jutro. Obiecuję Ci, ten mały rytuał zaczyna przeprogramowywać ścieżki neuronowe w Twoim mózgu. Zaczynasz oczekiwać pieniędzy, a nie obawiać się ich braku. Teraz przejdźmy do części, która najbardziej przewraca ludzi. Twoja częstotliwość emocjonalna. Nie możesz wzywać pieniędzy, jednocześnie nosząc winę za to, że ich pragniesz. Gdzieś po drodze ktoś ci powiedział, że kochanie pieniędzy czyni cię chciwym. Ale pomyśl ze mną, jak możesz pomóc biednym, będąc biednym? Jak możesz nakarmić głodnych, jeśli sam jesteś głodny? Pieniądze nie są złe, są neutralne, jak glina w rękach garncarza. Przyjmują naturę osoby, która je posiada. Dobra osoba z pieniędzmi błogosławi innych. Egoistyczna osoba z pieniędzmi mnoży chciwość. Ale ty, kiedy wyrównujesz się z boską obfitością, stajesz się kanałem dla dobra. Więc zamiast mówić, chcę pieniędzy, żebym mógł zapłacić rachunki, powiedz, przyjmuję obfitość, abym mógł stworzyć komfort, radość i hojność. Widzisz zmianę? Jedno zdanie jest zakorzenione w strachu, drugie w celu. Wszechświat zawsze odpowiada na cel, nie goni strachu, odzwierciedla go. Pozwól, że opowiem ci małą historię. Moja siostrzenica, mała Ania, kiedyś powiedziała mi, że wciąż traciła pieniądze. Mówiła: ciociu, za każdym razem, gdy otrzymuję trochę, dzieje się coś nieoczekiwanego. Samochód się psuje, pojawia się zapomniana faktura lub ktoś prosi mnie o pożyczkę pieniędzy, o których wiem, że nigdy więcej ich nie zobaczę. Uśmiechnęłam się i powiedziałam: kochanie, pieniądze cię nie opuszczają, uciekają przed twoją wibracją. Spojrzała na mnie zdezorientowana. Poradziłam jej, aby przestała nazywać je moim ostatnim groszem. Za każdym razem, gdy to mówiła, pieczętowała je datą ważności, więc daliśmy jej pieniądzom nowe imię. Wierny Ludwik. Każdego ranka mówiła: wierny Ludwik zawsze do mnie wraca, wiele razy w towarzystwie swoich przyjaciół. Oto ważna część. Zaczęła we wtorek. W ciągu 2 tygodni, zaledwie 14 dni, otrzymała nieoczekiwany zwrot podatku i ofertę pracy, której nawet nie szukała.
Ale co by się stało, gdyby czekała na właściwy moment? Wciąż by czekała. Kiedy wyrównujesz słowa, uczucia i działania, życie reorganizuje się, aby cię spotkać. Jeśli w głębi serca wciąż wierzysz, że nie zasługujesz na bogactwo, twoje słowa nie mogą unieważnić tego przekonania. Musisz uzdrowić swój związek z pieniędzmi teraz. Wybacz sobie błędy finansowe z przeszłości. Wybacz tym, którzy sprawili, że myślałeś, że bogactwo jest czymś brudnym. Powiedz teraz, na głos, uwalniam cały strach i wstyd wokół pieniędzy. Ta prosta afirmacja otwiera śluzy. Wszechświat nie zatrzymuje przed tobą niczego. Czeka, aż dopasujesz się do częstotliwości tego, czego pragniesz. Wzywanie pieniędzy po imieniu to nie tylko mówienie, to nawiązywanie relacji. To uświadomienie sobie, że obfitość już istnieje, czekając na twoje pozwolenie, aby wejść. Problem polega na tym, że większość ludzi ma podzielony umysł. Modlą się o obfitość, ale myślą jak potrzebujący. Proszą o błogosławieństwa, ale narzekają na ceny na rynku. Nie możesz sadzić nasion niedostatku i oczekiwać zbiorów bogactwa. Gleba twojego umysłu musi być żyzna z wiarą. Więc oto mały test. Jak mówisz o pieniądzach w swobodnych rozmowach? Czy mówisz rzeczy takie jak pieniądze są trudne do zdobycia, sprawy stają się coraz gorsze lub nie mogę sobie na to pozwolić? Jeśli to robisz, to dokładnie to, co twoja energia nadal potwierdza. Mówisz wszechświatowi, utrzymuj rzeczy takimi, jakie są. Zamiast tego zacznij mówić, pieniądze są łatwe do zdobycia, sprawy zawsze układają się dla mnie finansowo lub jestem otoczony możliwościami. Możesz czuć się głupio na początku, ale
Pamiętaj, twoja podświadomość nie zna różnicy między prawdą a kłamstwem. Wierzy w to, co powtarzasz wystarczająco często. I oto zabawny sposób na praktykowanie. Za każdym razem, gdy znajdziesz monetę, otrzymasz banknot lub nawet zniżkę, powiedz na głos: Dziękuję, Wszechświecie, więcej tego proszę. Ta prosta wdzięczność utrzymuje twój sygnał jasnym. Mówi Wszechświatowi, że jesteś gotowy na więcej. Wiem, że niektórzy z was oglądający mogą powiedzieć, ale byłem pozytywny i wciąż jestem bez pieniędzy. Pozwól, że powiem to delikatnie. Nie chodzi o wymuszoną pozytywność, chodzi o autentyczne wyrównanie. Jeśli w głębi duszy wciąż wierzysz, że nie zasługujesz na bogactwo, twoje słowa nie mogą tego unieważnić. Musisz uzdrowić swój związek z pieniędzmi. Wybacz sobie błędy finansowe z przeszłości. Wybacz ludziom, którzy sprawili, że myślałeś, że bogactwo jest czymś brudnym. Powiedz, uwalniam cały strach i wstyd wokół pieniędzy. Ta prosta afirmacja otwiera śluzy.
Wzywanie pieniędzy po imieniu to nie tylko mówienie, to nawiązywanie relacji, to uświadomienie sobie, że obfitość już istnieje, czekając na Twoje pozwolenie, aby wejść. Wszechświat nie zatrzymuje przed Tobą niczego. Czeka, aż dopasujesz się do częstotliwości tego, czego pragniesz. Więc tej nocy, gdy będziesz leżeć w łóżku, szepnij delikatnie. Pieniądze, mój przyjacielu, wiem, że mnie słyszysz. Wzywam cię z miłością i wdzięcznością. Znasz moje imię, a ja znam twoje. Nie błagaj, deklaruj, poczuj to w swoim sercu. Wyobraź sobie, że twoje konto bankowe świeci, twój portfel się rozszerza, twój dom jest pełen śmiechu i spokoju. Nie prosisz o coś obcego, przypominasz sobie, co już jest twoje z boskiego prawa. A jutro rano, gdy się obudzisz, nie sprawdzaj swojego salda ze strachem. Uśmiechnij się i powiedz: pieniądze są w drodze do mnie, w oczekiwanych i nieoczekiwanych sposób. Następnie przejdź przez dzień, szukając jego znaków. Może to być szansa, nowy klient lub nawet losowy e-mail zwrotu pieniędzy. Nieważne
Jak małe. Świętuj każdy znak. W ten sposób wszechświat wie, że mówisz poważnie. I im dłużej czekasz, aby zacząć, tym dłużej twoje pieniądze czekają przy drzwiach. Obiecuję ci, w momencie, gdy przestaniesz gonić i zaczniesz wzywać, wszystko się zmienia. Pieniądze kochają pewność, kochają pewność siebie, uwielbiają być rozpoznawane. Kiedy wzywasz je po imieniu, budzisz jego energię i swoją. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o tym, a jeśli pieniądze czekają, aż ty powiesz pierwszy? A jeśli przez cały ten czas stały przy twoich drzwiach, mówiąc: wezwij mnie, a wejdę? To jest moc, którą masz. Nie jesteś ofiarą swoich okoliczności. Jesteś twórcą swojego przepływu. Wszechświat nie odpowiada na potrzebę, odpowiada na rozkaz. A ty, mój przyjacielu, urodziłeś się z autorytetem. Teraz weź głęboki oddech, uśmiechnij się, ponieważ od tego momentu, nie jutro, nie w przyszłym tygodniu, ale teraz, nie gonisz już pieniędzy, wzywasz je do domu. Jeśli ta wiadomość roznieciła iskrę w twoim sercu, udostępnij ją. Wpisz w komentarzach imię, które wybrałeś dla swoich pieniędzy. Chcę zobaczyć kreatywne imiona, które wymyślicie. I nie zapomnij się zapisać, ponieważ ta podróż obfitości dopiero się rozpoczyna. Im więcej mówimy o bogactwie z miłością, tym bardziej mnoży się ono w naszych życiach. Więc tej nocy, gdy zamkniesz oczy, zapamiętaj to. Twoje pieniądze znają twoje imię. Teraz, gdy je wezwałeś, są w drodze do domu. A gdy przybędą, przywitaj je jak starego przyjaciela, ponieważ oni zawsze cię kochali jako pierwsi.